Siemano, siemano, z tej strony R D M Studio kropka P L, a to jest pierwszy odcinek na tym kanale i zaraz wszystko wytłumaczę, tylko coś mało osób na tym S G jest. A będę nagrywał Minecrafta. Minecrafta, z Minecrafta będzie tylko S G, czyli Survival Games. Mamy dwadzieścia sekund, to poczekajmy z chwilę. Dobra, będę nagrywał tylko Survival Games i to będzie się ukazywało raz na tydzień. Nie wiem jeszcze w konkretnie jaki dzień, teraz wyjeżdżam, więc mogę wrzucić to w jakikolwiek, a później wam dopiero powiem, w jakiś dzień. Musimy teraz zdobyć dobrze. Run, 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 run! Dawać, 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 dawać! Świetny start! O, shit! Opóźnienie troszkę. Uff, nie, nie ma nic, nie ma nic. Dobra, spokojnie. Idziemy dalej, idziemy, idziemy. Idziemy tutaj. Może nikt nas tutaj nie dopadnie. O, jaki gościu, jakie blokady w ogóle zablokowałem się. E, tutaj nie ma wejścia, trudno, idziemy dalej, dobra. Będę nagrywał tego Minecrafta raz na tydzień. E, to będzie właśnie tylko S G i także będę nagrywał Need for Speeda. E, S G będzie trwało ile? Zobaczymy tyle, ile może runda, chyba żeby teraz nas zabili. E, a Need for Speed to będzie jeden wyścig lub pościg. Nie wiem jeszcze jakiego Need for Speeda będę nagrywał, najprawdopodobniej Underground dwójkę e, lub Undercover lub Shift. Możecie pisać w komentarzach, a ja nie ogarniam tej mapy. Nie wiem, gdzie tu są skrzynki. E, server, e, w który, na którym gram, e, dostaniecie e, do niego I P e, w opisie. To jest ogarnięty server, chyba sto... E, poczekajcie chwilę, sto... Mm, e, nie, chyba dwieście slotów i e, około trzydziestu map S G, e, więc jest całkiem ogarnięty, non-premium, jak również premium. I czemu mam skina Gangnam? Tutaj widzicie ręce, nie chce mi się F pięć wciskać, e, bo wgrałem sobie tekstur paka. E, tekstur paka, który proponował ten serwer, tak, ale nie ogarniam naprawdę tej mapki i głupio będzie, jak nie będziemy mieli żadnego miecza. Pierwszy raz. Ale trudno, ta była, wszyscy tu się rzucałem na tę mapę, ta była wolna jedyneczka, no to sobie weszedłem, wszedłem, wszedłem, wszedłem. I ogólnie dużo czasu spędzam na TeamSpeaku Deltiego, którego też e, znajdziecie w opisie, e, I P do niego. Naprawdę spoko atmosfera, zajebiści goście, da się normalnie pogadać ze sławnymi youtuberami, tam kanały mają P L Minecraft kropka P L, Minecraft Blow, Delti, Padcraft, I naprawdę dochodzi ich sporo. O, ziemniak tak dużo dał. Zjemy sobie, bo nie chcemy... Ej, dobra, tego już nie będziemy. Nie chcemy zginąć, bo tutaj się ginie, jak się nie ma odpowiednio dużego jedzenia. Czy ja widzę? No nie widzę żadnej skrzynki, ale widzę gościa. Spieprzamy, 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 spieprzamy. Może tu nie ma nic. O, patrzcie, skrzynka. Zawsze mam farta. Słuchajcie, jak to chyba jest trzeci raz, jak nagrywam z S G, ponieważ inne mi się tam nie udawały, źle renderowałem i zawsze jak nagrywam znajduję miecz żelazny, zawsze. I diamenta, często bardzo diamenta, jednego. Ostatnio byłem w tak, z takim gościem w sojuszu, ale nudne S G, powiedziałem nie, nie wrzucę. To też będzie nudne może, ale już nie będę nagrywał po raz ósmy tego samego. Czyli mowy, że to jest mój nowy kanał i w ogóle. E, po ile będą trwały, to powiedziałem. A, e, Minecraft będzie się ukazywał raz na tydzień, tak samo jak Need for Speed. Jeszcze nie wiem w jakie dni, może napiszę biuletyna posta jakiegoś do was, w które dni, jak już to mniej więcej ogarnę. Dużo drzew i to mi się nie podoba troszkę, bo nie widzę co i jak się dzieje. Ech. Hmm. O. Nawet nie wiem, w którędy na spawn iść. Czy my jesteśmy na spawnie? What? Nawet nie wiem, którędy na spawn iść. To ogarniemy jeszcze skrzynki. Czy są wszystkie puste, ale chyba będą. Chociaż nieraz ludzie zostawiają e, w skrzynkach. To chyba już ogarnęliśmy to. E, jakbyśmy mieli jeszcze drugiego diaksa i dwa patyczki, nie? To byśmy sobie zrobili. E, zrobilibyśmy sobie miecz diaksowy i byśmy byli wykokszeni. Wiecie co napiszę? Najpierw list. Ile nas jest? Pięciu. I napiszę... Mm, o, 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 a, już tak. S G jeden na spawn. Dobra. I może przyjdą, bo tak to to wiecie, tam coś, Boże, Optifine nie jest, leci jakiś. Coś laguje. Oj, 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 chyba dostaniemy. No, sorki. E, tak, e, to była pierwsza runda, drugiej już nie będzie, bo ogarnąłem wszystko, powiedziałem wam. Także jeżeli chcecie więcej, chciałbym, żebyście mnie subskrybowali, komentowali, jakiego Need for Speeda mam nagrywać, e, dawali lajki i mam nadzieję, że coś tu osiągnę. Chcę chociaż mieć tu stu, tych stu widzów, bo najgorzej zacząć, później jak będzie się miało coraz więcej, to lecimy już z górki. Więc e, komentujcie, subskrybujcie, żegnam się z wami i do zobaczenia. Siemanko!